30 sekund do startu. Minuta do końca biegu. Stefanowi Starys na prowadzeniu. Czas. I nie jeździmy pod prąd. Dziękuję. Zrobimy teraz pół godziny przerwy na obiad.
Skręcasz, tak? Tu nie wjeżdża ci w zakręt? Nie. Możesz się zmieścić, tak? Lepiej. Najlepiej wygląda.
A kiedy będą do odebrania?
Kiełbasę będziesz.
Ja mam za darmo.
A to masz, żeby pokazać?
Bo mi zabrałeś.
Michał Pokora nie wsadził czegoś do wora.
Nie ma, że boli.
To będzie za daleko do tyłu.
Mi to ten, nie? Powodzenia, powodzenia wszystkim.
Nie dziękujemy. Maciej, Maciej.
Nie jestem w stanie złapać grzyb. Wąż.
Złapałeś? Widzisz?
Nie.
Trzeci po nim jest drugi, po nim jest jeszcze pierwszy.
Muszę podejrzeć.
A śmiało!
Nie chce mi się aż tak głęboko grzebać.
To jest tylko ostatni finał Tragusów.
Może HPI-owe. Ja już nie handluję kurwa nimi w ogóle. Wręcz odradzam ludziom kurwa.
Ale co?
I on poza HPI. Pozabierał kurwa rabaty, potem pocudował.
Zakładam, zgubiłem jedno to. O.
Brum, brum, ale nie jestem taki niewyczyszczony, to co tam w ogóle ma znaczyć? Oponki. Czekaj, szybko jeszcze wezmę, bo pomiotę. Spoko, a naprzód jakie mają? No ale a do dwa.
Żyjesz!
4, 3, 2, 1. Start! I poszli.
Ta walka między 1. 3 minuty. 3 minuty, 3 minuty do startu. 2 minuty do startu. Wszystko jest dobrze u Borysa.
5,
5 sekund, kładziemy modele, kładziemy modele.
4, 3, 2, 1, start! 5, 4, 3, 2, 1, start!
Kładziemy modele, wszyscy kładą modele.
I schodzimy z toru. Panowie, zwracajcie uwagę, gdzie modele leżą. Za hopką leży model.
Michał Pokora goni Marcina Bogutyna.
Adi.
Czyli Pokora, Bogutyn i Urbanowicz. Team Lozi i Kiosek. Zaczyna.
Uwaga na prostej.
I Lozi Jeremiego zgasło.
Prowadzący. Jeremi Michał Pokora jedzie na drugim miejscu i zakłada wam dubla z Juskiem. I uderzenie do góry. Serpenta. Jest zdublowany przez Michała Pokorę. Borys Majewski robiony przy 15, prawdopodobnie się jedną nawierzchnię. Jeremi sukcesywnie dubluje przewagę. Urbanowicz i Pokora są na tym samym okrążeniu. A na Grzesio prowadzone. Ale Jeremi ma problem, zostało jedno. Pokora i Michał prowadzący właśnie bierze na prosto. Do końca. Borys i zachodził na zapach. Pokora i Bogutyn. Pierwszy serpent pierwszy. Staram się tam miał problem. Dawaj. Michał po tankowaniu.
3 minuty do końca. 2 minuty 40. 2 minuty wyścigu. Pokora.
Niczkę skończył i tym samym uplasował się na drugiej pozycji z przewagą dwóch okrążeń i drugim najlepszym czasem dnia. Najstarszym modelem ze stawki. Jak mistrz Polski.
Filip.
30 sekund. Modele, stawiamy modele!
2, 1, start!
I Stefanowicz. Albo Stefanowicz. Ciekawe, czy Tragusy będą szybsze od IC8 Magii. Kilka sekund na przodu. Czyli Serpent, dwa Ciesze i Heba. Do przodu. Łukasz. Wicek, Wojtek, Łukasz.
Jest jedynka.
Nadal Wojtek Borkowski. Dalej Wicek Szplit. Grupa 4WD, zapraszamy do startu.
Ale jadę na pałę!
10 sekund do końca biegu. Bartosz strzela modelu. Tomek Gepa skończył. Bardzo gratuluję Ci.
Zapraszam na rozdanie dyplomów.
Bo są wszyscy z Team C. Ej, to jest Team C! Iwo. A Iwo i...
No i... Dobra, dalej, startuj.
I jedziemy z koksem. Klasa 2WD. Miejsce siódme. Michał się napiął tak, że aż normalnie ten.
Ej, to ty?
Chcesz, żeby mi zaworek puścił?